Centrum Zdrowia Dziecka zamieściło ostatnio apel. Zabrakło umilaczy i pocieszycieli, które dzieciaki dostawały za swoją odwagę i bycie dzielnymi. W związku z tym pomyślałam, że jako Lasy Państwowe moglibyśmy jakoś wspólnie pomóc. Jeśli macie u siebie w jednostkach jakieś fajne dziecięce gadżety, to się ujawnijcie.
Drogie dzieci, leśnicy z Nadleśnictwa Karnieszewice
Chcieliby Wam życzyć dużo, dużo zdrowia.
I pamiętajcie, że jesteście dla nas prawdziwymi bohaterami.
I dlatego
Ślemy Wam uśmiechy i coś na pocieszenie.
Centrum Zdrowia Dziecka potrzebuje pocieszycieli. Nadleśnictwo Cisna się przyłącza, pakujemy już paczkę i na pocztę.
Mam nadzieję, że przyjmiecie te prezenty od nas i pomogą one Wam na chwilę poczuć się może trochę jak w lesie.
Tutaj są leczone jedne z najcięższych przypadków w naszym kraju, dlatego takie akcje, jakiekolwiek odwiedziny, rozdawanie upominków są bardzo istotne zarówno w poprawie samopoczucia pacjentów, jak i ich opiekunów.
Szpital kojarzy na ogół się z, z, z takimi właśnie trudnymi momentami. Ale jeśli mają dzieci możliwość zabawy, wspólnych takich miłych przeżyć, to ta uciążliwość spowodowana hospitalizacją robi się mniejsza. Zostają te miłe momenty w pamięci i jeśli nawet muszą dzieci przyjechać po raz kolejny do szpitala, to Centrum Zdrowia Dziecka nie kojarzy im się tylko z takimi trudnymi momentami, bo wiedzą, że coś fajnego je spotka.
To jest bardzo fajne. Dzieci się najmniejszymi prezentami cieszą.
Dzieci naprawdę mają wielkie potrzeby. To są potrzeby, które są bezcenne potrzeby. Dlaczego? Taka książka, czy takie, taki jakiś y, obrazeczek, czy coś do dzieci wyobraźni to bardzo trafia.
Cieszę się, że mm, otrzymałam jedną maskotkę i wybrałam sobie. Y, ja jestem po prostu w szoku.
Chciałam powiedzieć, że lasu nie wolno niszczyć, nie wolno zaśmiecać. To jest zagrożenie życia dla zwierząt i nie wolno śmiecić, dlatego trzeba las chronić. Trzeba na przykład, żeby rosły grzyby, nie śmiecić, nie palić ognisk, nie śmiecić, po prostu nie niszczyć przyrody, to prawda? Bo jak się pali ognisko, no to są niestety pożary. Tak samo są pożary, jeżeli jest lato i ktoś rzuca zapałki albo stłuczone szkło i kawałek tego szkła może spowodować ogromny pożar lasu.